Oto wyniki czwartego turnieju w dniu ósmego lutego w sobotę. Pierwsze miejsce Arkadiusz Laufer piętnaście i pół punkta. Drugie miejsce Piotr Różycki czternaście punktów. Trzecie miejsce Wojciech Nadstoga trzynaście i pół punkta. Wyniki piątego turnieju w niedzielę dziewiątego lutego. Pierwsze miejsce Czerniawski Marek, Kozicz Andrzej dziewiętnaście punktów. Drugie miejsce Drożdżyński Arkadiusz, Laufer Arkadiusz siedemnaście i pół punkta. Trzecie miejsce Drożdżyński Daniel, Nadstoga Wojciech szesnaście i pół punkta. Startowało dwudziestu czterech zawodników. Chcemy Państwa poinformować, że już wkrótce będziemy mogli podziwiać w Wolsztynie wielkich szachistów, dwóch mistrzów świata, arcymistrza Kępińskiego i arcymistrzynię Dworakowską. O konkretnej dacie spotkania z arcymistrzami zawiadomimy w naszym programie.